Od osiemnastego roku życia sugerujemy. Wykonanie badania w tak młodym wieku nie jest, jest niezwykłe, ponieważ takie kobiety zazwyczaj nie chorują na raka. Mówi się, że na, na raka chorują kobiety dosyć starsze. Natomiast to jest dla nas rzeczywiście szansa, żeby zobaczyć zdrowy obraz fizjologiczny, zdrowy obraz funkcjonalny piersi i na przykład robiąc badania co dwa lata możemy monitorować, czy coś się nie zmieni. To jest ta mądra profilaktyka dla młodych kobiet, ale to nie jest jedyna grupa. Drugą grupą są na przykład kobiety, które planują ciążę, żeby zobaczyć, czy te piersi będą się właściwie zachowywały w ciąży. Kolejną grupą są kobiety przygotowujące się do karmienia na przykład, żeby też zobaczyć, czy właściwie pokarm będzie po, pobierany przez, przez to dziecko, czy nie będzie tam żadnych zastojów w kanalikach laktacyjnych. Oprócz tego kolejną grupą są kobiety na przykład w operacjach piersi, po, po wykonaniu zmniejszenia piersi albo powiększenia, na przykład przy wykorzystaniu jakichś autologicznych wypełniaczy czy wykorzystaniu implantów, ale przede wszystkim chyba tutaj warto powiedzieć o kobietach w trakcie leczenia onkologicznego. Dlatego, że to badanie, które jest badaniem zupełnie bezinwazyjnym, pozbawionym jakiegokolwiek promieniowania, jakiegokolwiek ucisku, pozwala nam na monitorowanie zmian w trakcie leczenia.